Poznania Poznań, W T W Warszawa, Dragar Gdańsk. Uwaga!
Centralne regaty otwarcia sezonu seniorów i juniorów oficjalnie rozpoczęły tegoroczne zmagania wioślarzy. Przed zawodnikami trudny sezon z Igrzyskami Olimpijskimi stanowiącymi punkt kulminacyjny. Do tego momentu Polacy wywalczyli jedną kwalifikację olimpijską. Zrobiła to męska czwórka podwójna trenera Aleksandra Wojciechowskiego. Po przepracowanym sezonie zimowym regaty w Poznaniu stanowią swoisty punkt startowy, pierwsze przetarcie w rywalizacji sportowej na wodzie.
Te ostatnie miesiące bardzo rzetelna praca, bardzo e, ciężka, e, duża grupa szkoleniowa. Staramy się e, przygotowywać szeroko, żebyśmy w tym ostatnim okresie mieli możliwość rzeczywiście weryfikacji tego, na jakim poziomie znajdują się nasi zawodnicy. Mam nadzieję, że to się udało. No dzisiaj są testy tego, w jaki sposób przepracowaliśmy.
Pogoda podczas pierwszego dnia zawodów nie rozpieszczała wioślarzy. Pomimo słońca silny wiatr dał się zawodnikom we znaki.
Ta pierwsza pięćsetka była najspokojniejsza ze względu na to, że jeszcze ta fala się tam tak bardzo nie rozpędziła. Ale już chwilę przed tysiącem naprawdę ta, te fale były dla nas trochę za duże i pogubiliśmy się na pewno. I tak naprawdę od tego momentu już ten wyścig to było <laughs> tylko, żeby wyjść z tej wody i starać się utrzymać nad nią, bo naprawdę to są dzisiaj ciężkie warunki.
Poznańskie zawody są szczególnie ważne dla kategorii jedynek i dwójek, bo to oni jako pierwsi w tym roku będą mieli szansę na wywalczenie kwalifikacji olimpijskich. Europejskie regaty kwalifikacyjne rozpoczną się już za czternaście dni w węgierskim Szeged. Tam o bilet do Paryża powalczą między innymi Katarzyna Wełna i Martyna Radosz.
Prawdopodobnie do Szeged na kwalifikacje wyślemy cztery osady, czyli maksymalną możliwą ilość, bo kwalifikują się tylko wagi lekkie dwójki i ciężkie jedynki i prawdopodobnie w tym układzie do Szeged nasza reprezentacja na kwalifikacje, bo to trzeba odróżnić Mistrzostwa Europy i kwalifikacje pojedzie, ale też muszą sobie zdawać wszyscy sprawę, my, działacze, trenerzy, zawodnicy i, i kibice, że stamtąd możemy przywieźć maksymalnie dwie kwalifikacje. Taki jest górny limit i to wtedy tylko, kiedy co najmniej dwie osady będą na pierwszych miejscach.
W tym samym czasie Szeged będzie również gospodarzem Mistrzostw Europy, a tam swoją pierwszą w tym roku przymiarkę do europejskiej czołówki będzie miała nasza męska czwórka podwójna. Zeszłoroczni mistrzowie Europy i brązowi medaliści Mistrzostw Świata nie przyjechali do Poznania, pozostali w Wałczu, gdzie realizują założenia treningowe.
Było się bez większych perturbacji. Co prawda drobne kontuzje były, są i będą na pewno, ale myślę, że jesteśmy w optymalnej formie na dzień dzisiejszy i, i to, że nie startujemy, to jest taka przemyślana rzecz, bo tutaj regaty odbywają się w takiej relacji jedynek, dwójek, a my jednak jesteśmy na czwórce, nie chcieliśmy się rozmieniać na drobne. Na
W czasie, kiedy w Poznaniu rozgrywane są centralne regaty otwarcia sezonu, w Varese trwają zmagania w ramach pierwszego Pucharu Świata. Trener Wojciechowski podgląda stałych bywalców finałów, ale o poziom przygotowań swojej czwórki jest spokojny.
przykład dzisiaj naszym planem było przejechanie dwóch kilometrów w tempie regatowym i okazuje się, że możemy być optymistami, jeżeli chodzi o przygotowania, bo, bo mieścimy się po prostu na tym poziomie, który prezentowaliśmy wcześniej.
Po zawodach kontynentalnych ostatnią szansą na zakwalifikowanie się na igrzyska będą finałowe regaty kwalifikacyjne w szwajcarskiej Lucernie. Tam jednak o to samo co Polacy będą walczyć wioślarze z całego świata.
Są jakby zmuszone do tego, żeby korzystać z tej ostatniej szansy. Są osady, które nie mogły liczyć na kwalifikacje w zeszłym roku i teraz podchodzą do tych kwalifikacji jako taka ostatnia szansa, żeby w ogóle zaistnieć na igrzyskach. A to jest jeden wyścig, który decyduje o wszystkim.
Ostateczne decyzje personalne, kto popłynie na Mistrzostwach Europy, a kto powalczy o kwalifikacje olimpijskie, zapadną w ciągu kilku najbliższych dni.